Siemanko, dzisiaj jesteśmy w miejscowości Długie nad jeziorem Lipie i mamy w planie zrobić nocnego nurka, a mianowicie obskoczyć kilka łódek, które mamy tutaj zatopione na bazie nurkowej Marlin Plus. Wszystkie atrakcje znajdują się mniej więcej na piętnastu do dziesięciu metrach głębokości. Wszystkie obskoczymy, bo jest fajnie podpięta linka poręczowa, także nic nie zgubimy. Plujemy do maski i zaraz wlatujemy do wody. Będzie dwóch operatorów światła. Ja będę próbować coś nagrać. Płyniemy.
Dobra, zaczekamy teraz, aż oni wypłyną. Nagramy, jak wychodzą. Ale jasno.
A gdzie ty polazłeś?
Myślałem, że już wychodzimy i chciałem was nagrać z góry.
O, synchronizacja. Dobra, generalnie jesteśmy po nurkowaniu nocnym. Opłynęliśmy wszystkie łódki, udało się wszystkie fajnie, elegancko nagrać. I teraz przyszedł czas na drugie nurkowanie. Ale tym razem będziemy testować miecz świetlny, podwodny, mojego prototypu. Prototyp mieczu świetlnego. Tutaj montuję go na trytytki do latarki. I zobaczymy, jakie będą z tego efekty. Także lecę na drugiego nura. Ale człowieku, jeszcze subskrypcja, tak, tam na dole, tam masz taki czerwony, magiczny przycisk. Ma się zrobić szary. I dopiero teraz możesz stąd uciekać, także siema.